Aukcje internetowe to miejsce, gdzie zazwyczaj czerpię inspirację do budowy starszych jednostek. Czasami też zdarzają się jakieś rarytaski do kompletowania retrokompów. Od czasu do czasu również trafiają się kompletne jednostki, jak na przykład ten Acer z Pentiumem Core dwa Duo i dyskiem trzysta dwadzieścia gigabajtów za trzynaście złotych. Lub ten H P z prockiem E osiem czterysta, dyskiem S S D sto dwadzieścia gigabajtów, kartą G T dwieście osiemnaście i sześcioma gigabajtami ramu za czterdzieści pięć złotych. W tym samym tygodniu trafiła się również karta siedemdziesiąt sześć zero zero G S pięćset dwanaście megabajtów za sześć zeta. Wszystkie te aukcje po zakończeniu okazały się nieaktualne, bo ktoś sprzedał, bo to znowu ktoś niechcący wyrzucił i tym podobne wykręty.
Co za przypadek?
Jednak są również rzetelni sprzedawcy, którzy potrafią dopełnić transakcji i w ten sposób udało mi się wreszcie ustrzelić niekompletny komp ze znajomą obudową. Bardzo podobną do obudowy kompa z poprzedniego odcinka P C dwa. Obie budy są prawie identyczne, jednak różnią się kilkoma szczegółami. Obudowa, którą ostatnio wylicytowałem, porty audio i U S B ma schowane za zaślepką, ale tak samo jak w tamtej jest tu też ukryty czytnik kart pamięci. Natomiast włącznik wraz z diodą znajdują się w dolnej części panelu przedniego. Nie ma tu również plastikowej góry jak w poprzedniku, obudowa była również zaplombowana przez sklep nie dla idiotów. Teraz już mogę z bliska przyjrzeć się temu, co znajduje się w środku. Boczna ścianka przykręcona jest jedynie jedną śrubką szybkiego montażu. Blachę już trochę łatwiej zdejmuje się niż w budzie z poprzedniego odcinka. W środku natomiast znajduje się płyta główna z socketem siedem siedem pięć oraz zasilacz. Latał sobie tu również wesoło luzem tunel powietrzny. Zasilacz, który się tutaj znajduje, to Modecom F I L trzy o mocy czterysta watów. Na jednym ze złącz P C I natomiast spoczywa karta Wi-Fi Pentagrama.
W zestawie nie ma dysku twardego ani napędu D V D, ale za to jest chociaż wspomniany wcześniej czytnik kart pamięci. Obudowa jest lekko zakurzona, ale przyda się dokładniejsze czyszczonko, dlatego muszę wyjąć wszystkie elementy, a przy okazji sprawdzę kondycję płyty głównej. Może na początek wizualnie uda się zobaczyć, czy coś jej dolega, ponieważ jak to stwierdził sprzedawca w ogłoszeniu, trzeba ją traktować jako uszkodzoną. W sumie niewiele tych płyt Asusa przewinęło się przez mój strychowy warsztat, ale w zasadzie nigdy nie było z nimi problemu. W płytkę są jeszcze wetknięte taśmy oraz kabelki SATA. Właściwie mam tego całe pudło, ale jak to się mówi, wszystko się kiedyś przyda. Na temat Fila krążą różne legendy i opinie, jednakże chociaż marka trafiła na czarną listę, nie miałem z nimi problemu, a wszystkie, które mam do dzisiaj, śmigają w dwóch mniej obciążonych jednostkach. Karta Pentagrama, chociaż nie ma antenki, wygląda na to, że będzie działać. Płytka jest na tyle spora, że po odkręceniu nie za bardzo chce wyjść z obudowy, ale po lekkim przechyleniu jej z drugiej strony już na luzie mogę ją wyjąć. Z bliska już widać, że mamy na płycie pełno wypukłych kondensatorków w okolicach złącz P C I. Jeden również w okolicy radiatorka Integry. Są to mniejsze rozmiarowo kondensatorki o pojemności osiemset dwadzieścia mikrofaradów. Ceny takich kondensatorków nie są wygórowane i można kupić dziesięć sztuk już za trochę ponad pięć zeta. Można również by się podjąć próby wymiany, ale to już temat na inny odcinek. Z innych uszkodzeń znalazłem jeszcze tą powyginaną blaszkę okolicy portów P S dwa. Prawdopodobnie ktoś chciał wyszarpać maskownicę portów bez zdejmowania płyty głównej. Zanim schowam płytę w pudło z uszkodzonymi, sprawdzę na szybko jej konfigurację. Słabiutko przedstawia się to na papierze, ponieważ maksimum, jakie można umieścić w slotach RAM, to cztery gigabajty D D R dwa sześćset sześćdziesiąt siedem megaherców. Natomiast w sokecie siedem siedem pięć maksimum to Core dwa Extreme dwa i dziewięć gigaherca. Płyta ASRocka, którą bliżej przedstawiałem w poprzednim odcinku, jest już gotowa do montażu i właśnie ten egzemplarz zdecydowałem się umieścić w obudowie. Wymienię również procek na lepszy, ponieważ tutaj znajduje się na razie słabiutki Sempron. Model o nazwie kodowej Manila posiada jedynie jeden rdzeń o taktowaniu jeden przecinek sześć gigaherca, ale z pewnością się przyda do budowy skromniejszego kompa do gier z epoki.
Ja tymczasem mam już przygotowane dwa inne procki zakupione za grosze. Pierwszy z nich to trzydzeniowy Phenom o taktowaniu dwa i trzy gigaherca, a drugi Athlon z dwoma rdzeniami dwa i dziewięć gigaherca. Długo zastanawiałem się, który z wyżej wymienionych procków zastosować na tej płytce, jednakże po dokładniejszej analizie specyfikacji to jednak Phenom minimalnie wygrywa z Athlonem. Niestety dzieje się to kosztem większego poboru mocy. Maksymalnie Phenom potrafi pożreć około stu watów. Tak więc to już będzie czwarty komputer, który składam razem z prockiem Phenoma. Ale myślę, że w przyszłości trzeba będzie również dać szansę Athlonom. Dlatego też powoli trzeba będzie poszukać części do budowy jednostki z tym prockiem. Chociaż powierzchnia wydaje się czysta, warto ją trochę przetrzeć wacikiem nasączonym spirytusem. Ile podstawek pod procki, tym więcej sposobów mocowania i rodzajów chłodzenia mózgu naszego kompa. W poprzednim odcinku mogliście zobaczyć podstawkę przykręcaną do płyty. Tym razem mamy szybsze mocowanie na kołkach zatrzaskowych. Nóżki podstawki po prostu wciska się w otwory płyty, a następnie blokuje kołeczkami. Po wciśnięciu upewniam się, czy z drugiej strony jest wszystko w porządku i podstawka nie wychodzi z otworów. Na płycie zostało zastosowane najprostsze chłodzenie, czyli po prostu kawałek aluminium z żeberkami. Nie znajdziemy tu żadnych miedzianych rurek ani rdzeni. O ile w przypadku słabego Semprona można by zastosować coś takiego, o tyle w przypadku Phenoma może być różnie, dlatego trzeba będzie tutaj uważnie obserwować temperatury proca. Mocowanie wentylatorka również jest proste i praktycznie wszystkie elementy trzymają się na zatrzaskach. Wentylatorek ma naklejkę przypominającą produkty Xilence, ale chyba nie jest to wyrób tej firmy. Widnieje jedynie napis, który w dokładnym tłumaczeniu oznacza produkt montażowy. Obudowę jeszcze łatwiej składa się niż jej poprzedniczkę. Jest tu o wiele mniej plastikowych elementów do wciskania.
Co ciekawe, w przypadku portów audio i U S B producent już nie bawił się w blaszki i po prostu przylutował płytkę do metalowej obudowy. Teraz wystarczy podpiąć kabelki i przykręcić całość do obudowy. Włącznik razem z diodami jest przypinany na plastikowej konstrukcji. Panel przedni zaczepia się później z przodu obudowy i już praktycznie mam całą budę gotową do montażu podzespołów kompa. Czytnik kart pamięci to w tym przypadku już B D Edition, bo w plastikowej obudowie. Ponieważ druga ścianka boczna jest niezdejmowalna, napędy i stacje przykręca się tylko z jednej strony. Ostatnio bardzo w modzie są paczki a la pudełko po butach. Zobaczmy zatem, co kryje się w tym pudle. Jest to jeden z ważniejszych podzespołów do prawidłowej pracy jednostki, czyli zasilacz. Tym razem coś lepsiejszego, czyli fortron o mocy czterysta watów. Myślę, że będzie to jednak lepszy wybór niż Modecom. Używkę można nabyć już za czterdzieści pięć zeta. Jak na używany sprzęcior w środku jest względnie czysto, troszkę kurzu osiadło na radiatorach i innych elementach. A skoro mam już go rozebranego, to będzie też warto oczyścić wnętrze. I tak po chwili mam już czysty środek, dlatego mogę go śmiało składać i zamontować na swoim miejscu. Kolejny brakujący element to napęd D V D. I tutaj trafiła się kolejna okazja z aukcji, czyli pięć sprawnych napędów na I D E w cenie dwanaście złotych. Prawie wszystkie marki L G. Aby zamontować jeden z nich, musiałem ponownie zdjąć panel przedni. Nie jestem pewien, czy te zaślepki będą współpracować z tego typu napędami. Na szczęście po wciśnięciu przycisku wysuwania słychać wyraźne kliknięcie, dlatego myślę, że będzie dobrze. Małych rozmiarów zasilacz dosyć łatwo wpasował się do obudowy Micro A T X. Pozostaje również dużo miejsca na przewody.
Muszę przyznać, że troszkę zgłodniałem przy tym składaniu, dlatego przyda się kilka kostek ramu na wzmocnienie pamięci. W zapasach poszukam czegoś z D D R dwa do skompletowania zestawu, chociaż w tym przypadku zostały mi chyba tylko małe pojemności, jeśli chodzi o pamięć tego typu. Niestety, jak się okazało później, mam tu lipę z D D R dwa, większość to same D D R trzy i D D R. Jedyna jakaś sensowna kość to ten Gale o pojemności jeden gigabajt osiemset megaherców. Sprawę też nie ułatwiają jedynie dwa sloty RAM. Dlatego w płytę muszę wetknąć tylko dwa gigabajty z prędkością osiemset megaherców. Smukła płyta typu mikro na luzaku również mieści się w obudowie. Nie ma tu również kołków dystansowych, dlatego zaraz po włożeniu mogę ją przykręcać. Taśmę I D E za chwilkę podepnę do napędu D V D, dysk natomiast podpięty będzie pod złącze SATA. Karta graficzna, która za chwilę spocznie na złączu P C I Express, to Radeon H D pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt. Jest to karta dokładnie o takich samych parametrach co H D sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt z odcinka sto ósmego. Jedyne co je różni, to data ukazania się na rynku. Jednak jeśli znacie jakieś większe różnice, na przykład w wydajności, piszcie śmiało w komentarzu. Karty, które posiadam, różnią się jedynie troszkę obudową, natomiast długość, śledź oraz wyjścia na śledziu są dokładnie takie same. Dokładniej mówiąc dwa D V I oraz po jednym H D M I i DisplayPort. Za kartę zapłaciłem czterdzieści dziewięć złotych przez Allegro kup teraz. Natomiast najtańszy sprawny model na O L X można już dostać za trzydzieści pięć zeta. Czasami za bardzo się nie chce, ale warto przeprowadzić konserwację takiej używanej karty po zakupie. Myślę, że w przypadku tej konstrukcji pójdzie to szybciej niż w przypadku H I S A. Z ciekawostek karta Sapphira ma jeszcze taki bajer w postaci diody podświetlającej logo. Osobiście podobają mi się takie lekko podświetlane detale w obudowie, jednakże robienie z kompa choinki to już nie za bardzo. Jak się okazało jednak dobrze, że zajrzałem pod radiator, ponieważ pasta już skamieniała do reszty. Sam radiator wykonany jest z dużej płytki miedzianej oraz aluminiowych żeberek. Przy okazji pozbędę się również kurzu zalegającego na elementach płytki.
Po dokładnym oczyszczeniu z resztek starej pasty mogę już nakładać nową i montować radiatorek. Wentylatorek podobnie mocuje się jak w przypadku Hisa na trzech mikroskopijnych śrubkach. Ponowny montaż diody jest trochę problematyczny, ale idzie się z nim uporać. Lepiej niż w Hisie rozwiązano tu mocowanie obudowy i można ją odkręcić bez zdejmowania radiatorka. Tradycyjnie do zestawu podłączę dysk H D D, tym razem Seagate o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów. Dysku niestety nie da się tak po prostu włożyć w kieszeń, dlatego też konieczne będzie jej odkręcenie. Aby zamontować kartę, muszę wyszarpać jedną z zaślepek śledzi. Niestety nie da się ich zamontować ani przykręcić z powrotem jak w niektórych obudowach. Po tej czynności już karciocha elegancko wchodzi na swoje miejsce. Jak widać, w tym przypadku producent dobrze wykombinował z umieszczeniem portów SATA trochę wyżej na płycie, dzięki czemu karta już nie blokuje dostępu do nich, jak to było w poprzednim odcinku na płycie Gigabyte'a. Po włączeniu kompa zestaw ładnie ruszył, a tak przedstawia się natomiast logo podświetlane na karcie. Zobaczmy tymczasem, co tam ciekawego wyświetla się na ekranie po odpaleniu. Standardowo po wymianie bateryjki komunikat o błędzie C M O S, natomiast informacje na temat procka oraz ilości pamięci RAM jak najbardziej zgadzają się z rzeczywistością. Można tutaj uaktualnić BIOS, ale też nie jest źle, ponieważ jest on prawie w ostatniej wersji. Jak widać, w wersji jeden kropka sześć zero jest praktycznie kilka kosmetycznych poprawek. Rzućmy okiem jeszcze na temperaturę procka. Po kilku minutach od włączenia komputera utrzymuje się ona na poziomie czterdziestu jeden stopni i po dłuższej obserwacji nie zauważyłem przekroczenia tej wartości. Jak na stokowy wentylatorek przyznam, że chodzi on dosyć cicho. Nie ma też efektu warczenia, jak to jest w przypadku mocno spracowanych wentylatorków.
Instalacja systemu przebiegła gładko, dlatego teraz mogę sprawdzić, jak to wygląda według Windowsa. Parametry w tym przypadku również się zgadzają, szkoda tylko, że tak mało pamięci, ale mam nadzieję, że siódemka na tym uciągnie. Sprawdźmy jeszcze temperaturę G P U. W stanie spoczynku karta osiąga około trzydzieści siedem stopni, ale po pewnym czasie pracy wentylatorka spadła do trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu stopni i na tym poziomie się utrzymuje. Dzisiaj przetestuję kilka fajnych, mniej wymagających gier, z którymi karta powinna sobie na luzie poradzić. Rozdzielczość w większości testowanych tytułów to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem w wysokich detalach. Ale z góry ostrzegam, że obraz może być nie za dobrej jakości, ponieważ do zgrywania używam najtańszego grabera H D M I z Allegro. Tak więc pierwsza z gier w teście to Flatout dwa. Tytuł bardzo dobrze ogrywa się na tych ustawieniach, a klatki nie spadają poniżej siedemdziesięciu pięciu. Najlepsze skradanki w historii gier to niewątpliwie cała seria Hitmana, tym razem na tapecie Krwawa Forsa. Pomimo wysokich detali agentowi czterdzieści siedem nie wygładziło za bardzo łysiny, ale za to mamy całkiem przyjemną rozgrywkę w siedemdziesięciu pięciu F P S-ach. Jak na kartę, którą już można nabyć za trzydzieści pięć złotych, całkiem fajnie wypadł w dzisiejszym teście Wiedźmin. Grafika, choć na filmie trochę ciemna, na monitorze prezentuje się całkiem fajnie. Karciocha nawet w pewnych momentach wyciąga około stu klatek, nie za bardzo się przegrzewając. Rozrzut F P S-ów na tym tytule był ogólnie spory, a najmniejszy wynik to chwilami pięćdziesiąt.
Wciągająca gra akcji, przy której raczej nie można się nudzić, to Kane and Lynch Dead Man. Tutaj również nie ma na co narzekać, bo chwilami na liczniku pojawiało się około trzystu klatek. Procek natomiast w pewnych momentach był wykorzystany w siedemdziesięciu dwóch procentach, ale nie wpływało to na płynność rozgrywki. Nie wiem dlaczego, ale bardzo kiepsko w dzisiejszym teście wypadł Silent Hill Homecoming. Wygląda na to, że prawdopodobnie klatki są zablokowane na trzydzieści, jednakże w ustawieniach nie znalazłem opcji, aby je odblokować. Prawdopodobnie trzeba by pogrzebać w pliku konfiguracyjnym, dlatego też myślę, że na tym tytule można by wycisnąć o wiele lepszy wynik. I na koniec podsumujmy zatem koszt całego zestawu. Obudowa P C za dwadzieścia sześć złotych, płyta główna asrock to koszt dwadzieścia pięć złotych, zasilacz fortron o mocy czterysta watów czterdzieści pięć złotych, karta graficzna Radeon H D pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt czterdzieści dziewięć złotych, procesor Phenom z trzema rdzeniami o taktowaniu dwa i trzy gigaherca w cenie dziewięć złotych. Tak więc złożenie kompa z dzisiejszego odcinka wyniosło sto pięćdziesiąt cztery złote.
Ale gdyby jeszcze doliczyć koszt napędu D V D, byłoby to prawie sto sześćdziesiąt złotych. Oczywiście nie wspominając o dysku i kościach RAM, które miałem z zapasów. Dlatego jakby nie liczyć, wyszło trochę drogo złożenie kompa z poszczególnych części. Szczególnie, że można znaleźć o wiele lepszy zestaw taniej, jak na przykład ten Medion. Komp w cenie sto pięćdziesiąt złotych z prockiem i pięć o taktowaniu trzy i jeden gigaherca, G T X sześćset pięćdziesiąt i czterema gigabajtami pamięci. Zasilacz, który został z obudowy, już sprawdzałem i jest sprawny, no i jeszcze pozostała karta Wi-Fi. Części z pewnością się przydadzą do kolejnych projektów. A komputerek śmiga bez problemu, tym bardziej się cieszę, że ze starych gratów udało mi się złożyć i przywrócić do życia kolejną jednostkę. Tymczasem dzięki za obejrzenie odcinka i oczywiście zapraszam na następne. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!